Crossover segmentu B, który od swoich konkurentów jest większy, nowocześniejszy, bardziej praktyczny, a w podstawowej wersji nawet tańszy. Czyżbyśmy trafili na ideał? Przed Państwem Skoda Kamiq.
Skoda to marka, która uwielbia mieszać rozmiarami w segmentach. Jak coś na ulicy jest długie i wąskie, to najpewniej jest to Skoda. Zaczęło się od przerośniętej Octavii, potem Superb, Rapid, a niedawno kompaktowa Scala. I właśnie jak weźmiemy tą Scalę, nieco ją skrócimy i oddalimy od asfaltu, to otrzymamy Kamiqa, najmniejszego suwika czeskiego producenta, który, przynajmniej w naszej wersji Monte Carlo, wygląda całkiem zadziornie. Światła do jazdy dziennej zostały tu rozdzielone od głównych reflektorów, które w naszej wersji są topowym oświetleniem LEDowym. Motyw podwójnych świateł był podejmowany już choćby przez Hyundai'a czy Citroena, ale tutaj zdecydowanie postawiono na ostre linie, które budują bardzo indywidualny charakter. Kamiq to też pierwszy i na razie jedyny model czeskiego producenta, który może mieć dynamiczne kierunkowskazy i z przodu, i z tyłu. W Skali na przykład mogą być one tylko z tyłu.
A po czym jeszcze z zewnątrz poznamy wersję Monte Carlo?
Po emblematach na błotnikach, po czarnym wykończeniu progów i zderzaków, czarnej osłonie chłodnicy, czarnych napisach na bagażniku. Dodajmy ciemne wypełnienia lamp czy seryjne okno dachowe, dodajmy w konfiguratorze ten czerwony lakier i opcjonalne 18-calowe, oczywiście czarne felgi i otrzymujemy auto, za którym naprawdę chciałbym się obrócić. A potem się zdziwić, że to w cudzysłowie tylko Skoda.
Auto może się też pochwalić niską masą własną. Z manualem jest to 1156 kg, z automatem dodajemy do tego 20 kg. Są to wartości mniejsze nie tylko od kuzynów z koncernu Volkswagena, ale i jedne z najlepszych wyników w całej klasie.
Mamy tu więc świetnego rywala dla testowanej ostatnio Suzuki Vitary, ale z jedną drobną różnicą. Tutaj, mimo niewielkiej masy, mamy naprawdę ogromne nadwozie.
I tak, nie przedłużając, Skoda jest rekordzistą w dwóch kategoriach: długość nadwozia i rozstaw osi. W porównaniu do Vitary te wartości są lepsze o kolejno 7 i uwaga, aż 14 cm. Szerokość, typowo dla Skody, nie wyróżnia się aż tak bardzo. 1,79 m, czyli centymetr więcej niż w Suzuki Vitarze, ale i centymetr mniej niż na przykład w Renault Captur czy Hyundai Kona. Zagadkowe robią się dopiero dwa następne parametry. Tu jest. Woohoo! Auto ma 1,56 m wysokości, więc od Vitary jest niższe o 5 cm. Ma też jeden z najwyższych prześwitów w klasie, 18,8 cm. Od wspomnianej Vitary jest to wynik lepszy o 3 mm. Więc prostą matematyką nad głowami w środku będzie mniej miejsca, prawda?
No właśnie, nieprawda. Skoda znowu czaruje i nad głowami daje nam po kilka centymetrów więcej. Jak nazwać te czary? Jedno z zaklęć to zapewne zawieście niżej kanapę, przez co kolana są tu uniesione nieco wyżej, ale pozycja nadal jest całkiem wygodna. Pozytywny aspekt długości nadwozia to miejsce przed kolanami, którego jest tu najwięcej w całym segmencie. Do tego tylko w Kamiqu i w Renault Captur znajdziemy osobne nawiewy dla pasażerów z tyłu.
A co nie wyszło? Tunel środkowy. Wbrew sporemu prześwitowi do Kamiqa nie możemy domówić napędu na 4 koła, a mimo to tunel środkowy jest naprawdę spory. Piąty podróżujący może narzekać. Szkoda też, że w porównaniu do T-Crossa nie mamy tu przesuwanej tylnej kanapy, a centralny podłokietnik z tyłu to opcja za 600 zł. Przechodzimy więc do przodu i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to naprawdę ładne fotele w wersji Monte Carlo. Mają zintegrowane zagłówki, bardzo dobre wyprofilowanie boczne i, co rzadkie w tej klasie, regulację odcinka lędźwiowego. Dynamicznych kierowców zachwyci też możliwość ustawienia naprawdę niskiej pozycji za kółkiem, a rodziny z dziećmi pochwalą uchwyty do zamontowania fotelika na siedzisku pasażera z przodu.
Doceniamy też wygodną pozycję za kierownicą, która jest regulowana w dwóch płaszczyznach i to w całkiem sporym zakresie. We wnętrzu mam tylko drobne zastrzeżenia do podłokietników, szczególnie do podłokietnika na drzwiach, bo niezależnie od ustawienia kierownicy nie potrafię oprzeć na nim swojego łokcia. Jeżeli chodzi o podłokietnik centralny, to z nim jest jedna drobna wada, mianowicie nie mogę regulować nim wysokości, a wyłącznie długość, ale z drugiej strony mogę swobodnie opierać na nim łokieć, trzymając kierownicę, więc pod tym względem nie jest źle.
Wygląd kokpitu jest tu identyczny jak w Skodzie Scali. W naszej wersji bardzo ładnie wygląda ścięta u dołu kierownica czy wstawki udające karbon. Uroku dodaje też przeszycie czerwoną nicią na kierownicy, lewarku i dźwigni hamulca ręcznego. No właśnie, dźwigni, bo elektrycznego hamulca postojowego nie dostaniemy tu nawet za dopłatą, co przy automatycznej skrzyni biegów oznacza też brak autoholda.
Ale docenić należy tu materiały wykończeniowe, które w porównaniu do Seata Arony albo Volkswagena T-Roca są znacznie lepsze. Górna część deski rozdzielczej i drzwi są wykonane z miękkiego, ładnego, przyjemnego w dotyku tworzywa, co jest miłym kontrastem dla twardej skorupy, jaką możemy spotkać u jego koncernowych kuzynów.
Za kierownicą ujrzymy tu wirtualne zegary, które są absolutnie świetne. Działają szybko i bez zacięć, wyglądają bardzo dobrze i dają cały ogrom opcji personalizacji. Duży plus za możliwość wyświetlania tu mapy nawigacji, oczywiście jeśli takową dokupicie, bo niestety mapa wczytywana SmartLinkiem się tu nie wyświetli. Do zalet zaliczymy też dziecinną prostotę obsługi i wyraźne wskazania liczników. Niektórzy narzekają tylko na obrócone wskazania prędkościomierza, ale mi to w ogóle nie przeszkadzało. Dla mnie zegary te są zdecydowanie warte dopłaty, ale najlepiej w pakiecie z nawigacją i większymi multimediami.
Te w Kamiqu mogą mieć 6,5, 8 albo 9,2 cala. U nas widzimy środkowy wariant, w którym znajdują się jeszcze wygodne fizyczne pokrętła. W droższym Amundsenie niestety znikają.
Radio to nosi nazwę Bolero i w sumie ma kilka cech wspólnych z wirtualnymi zegarami. Docenimy bardzo ładny interfejs, świetną intuicyjność, a do tego więcej niż zadowalające tempo działania. Na plus odnotuję też reakcję ekranu na dotyk i 6 pomocniczych przycisków, które stety niestety nie są już fizyczne. Mimo to znacząco usprawniają nasze działania.
Całkiem niezłe okazało się też nagłośnienie, które już od wersji Ambition seryjnie składa się z aż 8 głośników. Bardzo wyraźnie i przyjemnie słychać tu niskie częstotliwości, a czystość dźwięku traci się dopiero po mocnym podbiciu tonów w equalizerze. Nie zachwyciła mnie za to kamera cofania, w której linie pomocnicze nie mogą skręcać przy obracaniu kierownicą. Do tego rozdzielczość nie jest najwyższa, a przy słabym oświetleniu pojawia się tu trochę szumów. Chwalimy jednak możliwość personalizacji obrazu, np. kontrastu czy jasności, oraz fakt, że kamera cofania ma swój osobny spryskiwacz. Całkiem sprytne. Jak mamy się jeszcze czegoś czepiać, to szkoda, że do radia przeniesiono kilka przycisków klimatyzacji, na przykład regulację siły nadmuchu. Na szczęście oprócz tego sam panel klimatyzacji pozostał prosty, bez zbędnych udziwnień. W schowkach docenimy przede wszystkim fakt, że te w desce rozdzielczej i pod podłokietnikiem są wyłożone meszkowym materiałem, więc wrzucone tam twarde przedmioty nie będą hałasować. Mamy też gdzie odłożyć smartfona, mamy gdzie odłożyć kubek z kawą, mamy gdzie schować jakieś inne drobiazgi. Do tego w przednich drzwiach schowamy 1,5-litrową butelkę, a z tyłu litr mniejszą. Niestety nie mamy tu drzwi zachodzących na progi, ale zamiast tego mamy całą lawinę przyjemnych drobiazgów określanych przez Skodę jako Simply Clever. I tym samym w klapce wlewu paliwa znajdziecie skrobaczkę do szyb, w drzwiach znajdziecie ukrytą parasolkę, a korek na płyn do spryskiwaczy sprytnie przekształca się w lejek. Jak dorzucicie kilka stówek w opcjach, to możecie też dostać antyuderzeniowe nakładki na drzwi, to jest naprawdę super, a we wnętrzu jakieś małe organizery, śmietniczki, stoliki dla pasażerów z tyłu czy schowki pod fotelami. Na zakończenie czeka Was lampka w bagażniku, która w razie potrzeby może też być latarką. Przemyślany gadżet, bo można ją też przyczepić do karoserii podczas wymiany koła i nieprzypadkowo o tym wspominam. Na razie odłóżmy latarkę na swoje miejsce i przejdźmy do bagażnika.
A ten w Kamiqu ma rozsądne 400 litrów pojemności. Doceniamy w nim regularne kształty i nisko zawieszony nad ziemią próg. Przerzucanie nawet ciężkich bagaży nie będzie tu żadnym problemem. Mamy też sporo haczyków, w tym dwa po bokach takie naprawdę solidne i gniazdo 12V, ale akurat za nie trzeba dopłacić. Z lewej strony znajdziemy kieszeń, w której możemy coś schować. Tutaj akurat mamy gaśnicę i taki pasek, którym możemy coś przyczepić do burty. Z prawej strony natomiast znajduje się mała półeczka, w której też możemy umieścić jakieś drobiazgi. O używaniu latarki podczas wymiany koła wspomniałem umyślnie, bo pod podłogą, typowo dla grupy Volkswagena, znajdziemy tu dojazdowe koło zapasowe, za to spory plus. Po opuszczeniu oparcia otrzymamy tu 1395 litrów pojemności, ale żeby nie było tak słodko, tworzy się przy tym zauważalny próg. Takowy usunie podwójna podłoga bagażnika, ale niestety, co dziwne, wymaga ona dopłaty 650 zł.
Próbuję więc ukryć swoją żydowską naturę i przejdę do omówienia silnika.
Pod maską, którą zawieszamy na patyku, na szczęście seryjnym, ujrzymy silnik, który wielu z Was zapewne niepotrzebnie wystraszy. Trzycylindrowe 1.0 TSI o mocy 115 koni i bardzo solidnym momencie obrotowym na poziomie 200 Nm. Jednostka, którą jeździłem już i w Seacie Ibizie, i w Seacie Ateca, ale tym razem dla odmiany jest ona zestopniowana z siedmiobiegową dwusprzęgłową przekładnią DSG. A jak ona wpłynie na odbiór tego silnika? Sprawdźmy to!
W ostatnim czasie panuje bardzo silny trend na usportowione SUV-y i crossovery. Praktycznie każdy producent przywiązuje sporą uwagę do sportowych właściwości jezdnych, patrz Mazda, albo oferuje jakąś wersję wyposażeniową, która ma obniżone i usztywnione zawieszenie. Nie każdemu jednak twarde resorowanie musi pasować i właśnie do takich ludzi wychodzi Kamiq. Wersja Monte Carlo nie wprowadza żadnych zmian w zawieszeniu. Takowe jest identycznie komfortowe jak w pozostałych wersjach. Inna kwestia, że taki zabieg pozwala na oferowanie w cenniku kolejnej ekstrapłatnej opcji o nazwie sportowe obniżone zawieszenie, ale już cii. Pozwólcie jednak, że zawieszenie dokładnie omówię później, a teraz zacznę od silnika. Jak wspomniałem, motor 1.0 TSI znam już bardzo dobrze, ale w Skodzie odkrywam go jakby na nowo. W porównaniu do Ibizy, coś co bardzo się rzuca w oczy, a właściwie w uszy, to akustyka, ale są to wrażenia jak najbardziej pozytywne. Warkot silnika stłumiony jest bardzo mocno, przez co słowo daję, podczas normalnej jazdy nie macie najmniejszych szans, żeby po dźwięku domyślić się, że jest to jednostka trzycylindrowa. Jeśli już coś słyszymy, to nietypowe dla trzech cylindrów wysokie częstotliwości, ale takie niskie, niemalże basowe brzmienie. Wynika to z faktu, że skrzynia DSG w trybie Drive bardzo lubi korzystać z niskich obrotów. Normą jest przerzucanie na wyższy bieg i wpadnięcie na 1500 obrotów na minutę. Pamiętacie, co się działo przy takich obrotach w Fordzie Pumie? Wibracje i bardzo nieprzyjemne buczenie. Silnik wręcz wykrzykiwał prośby o szybką redukcję. A tutaj delikatnie słychać niskie częstotliwości, wibracji praktycznie brak, a auto jedzie. Ba, naprawdę fajnie jedzie. Jedyne wibracje, jakich możemy tu doświadczyć, to te podczas uruchamiania silnika przez system start-stop, ale i one są niewielkie. A dynamika w mieście jest więcej niż zadowalająca. Moment obrotowy w większości sytuacji generuje tu płynne przyspieszenie, mimo niespecjalnie wysokich obrotów. Przypominam, moment obrotowy ma wartość 200 Nm, a więc zauważalnie więcej od konkurencyjnych litrowców o podobnych, a nierzadko nawet znacznie wyższych mocach. Jak ktoś łaknie bardziej sportowych doznań, to mamy w skrzyni DSG tryb sportowy, który trochę wyostrza działanie skrzyni i nieco przeciąga moment zmiany biegu. I dopiero w tym trybie, kiedy wkręcicie silnik na więcej niż 3,5 tysiąca obrotów, to warkot zaczyna przypominać typowe, trzycylindrowe, ale nadal świetnie stłumione brzmienie. O tym, że jednostka ma zaledwie litr pojemności, przekonamy się dopiero na autostradzie, gdzie powyżej 110 km na godzinę dość zauważalnie spada elastyczność, a wszelkie dynamiczne manewry skrzynia DSG poprzedza większymi redukcjami. Po takiej redukcji auto nawet nieźle się zbiera, z wyprzedzaniem tirów nie powinno być problemów, ale no da się odczuć, że 150-konne 1.5 TSI to to nie jest. Na autostradzie czy drodze szybkiego ruchu docenimy za to tryb żeglowania. Kiedy zdejmiecie nogę z gazu, to skrzynia może przejść w tryb eko i po prostu wrzucić luz.
Prędkość wytracana jest bardzo powoli, ale kiedy damy autu znać, że my to jednak chcemy zwalniać i delikatnie wciśniemy hamulec, to skrzynia bardzo sprawnie wbija któryś z biegów i wspomaga nas hamowanie silnikiem. Adekwatnie, po nagłym wciśnięciu pedału gazu, na zwłokę podczas wychodzenia z trybu Eco nie ma co narzekać. Wszystko działa całkiem sprawnie, bardzo płynnie i bez jakiegokolwiek efektu kangurowania, o którym można gdzieniegdzie przeczytać. Skrzynię DSG doceniamy też za niesamowicie płynną pracę. Żonglowanie biegami przebiega tu niedostrzegalnie i najczęściej też bardzo sprawnie.
Kickdown. 3, 4.
Jedyny wyraźny problem, jaki w niej zauważyłem, to delikatna zwłoka skrzyni podczas ruszania z miejsca. To szczególnie zauważamy, kiedy start-stop wyłączy nam silnik na światłach. Widzimy pomarańczowe, więc delikatnie wciskamy gaz, ale nic się nie dzieje. Wciskam go coraz mocniej i mocniej, aż w końcu auto niespodziewanie odbija się z miejsca, ale ja już muszę hamować, bo auto jadące z naprzeciwka jest zbyt blisko. Do tego na szczęście da się przywyknąć albo pomagać sobie wyłączeniem start-stopa i z czasem ruszać płynnie i bez szarżowania.
Trudno mi się tu ustosunkować do spalania, bo odebrałem demówkę z przebiegiem zaledwie 200 km, więc zapewne moje wyniki okażą się nieco zawyżone. Niemniej, podczas testu zrobiłem trasę na prawie 200 km autostradą A4, co zakończyło się spalaniem 7,7 litra na setkę. Dynamiczna jazda po mieście skończyła się wynikiem 11 litrów, ale jeżdżąc spokojnie byłem w stanie zejść nawet w okolice siódemki. W trasie do 110 km na godzinę zobaczyłem niemal równe 6 litrów. Jeśli więc nie będziecie zanadto szaleć, wyniki okażą się całkiem dobre.
Na autostradzie auto okazuje się zachowywać znacznie bardziej dojrzale niż na przykład taki trochę zbyt twardy Ford Puma. W Pumie strasznie męczyło galopowanie auta przy wyższych prędkościach, a w Skodzie, mimo 18-calowych felg, efekt ten jest niewyczuwalny. Może za mało powiedziałem, tego efektu po prostu nie ma. Stabilność jazdy, niewrażliwość na podmuchy boczne, jest dobrze. Wyciszenie przy wyższych prędkościach też jest zauważalnie lepsze niż w Suzuki Vitarze. Porównywałbym go z bardzo dobrze wyciszonym Fordem Pumą. Krótko mówiąc, wyjazd z rodziną na wakacje nie powinien być tu męczący.
Dzień dobry, może kartą?
Wjeżdżamy więc do miasta i doceniamy tłumienie drgań na nierównościach. Wstrząsy pojawiają się bardzo rzadko, żeby takowych doświadczyć, musicie wjechać w naprawdę wielką wyrwę w nawierzchni. Na plus również akustyka, wyciszenie nadkoli jest całkiem niezłe, a zawieszenie pracuje po prostu cicho. Spory prześwit gwarantuje też spokój ducha przy atakowaniu krawężników. Będąc na blisko 19-centymetrowych szczudłach nie musicie brać na to żadnych poprawek. A jak ze zwrotnością? Średnica zawracania na poziomie niemal 11 metrów mogłaby być odrobinę lepsza. Do tego przez długi rozstaw osi tylne koła mają tendencję do ścinania zakrętu, ale do tego też się da przyzwyczaić. Zgodnie ze swoją tradycją musiałem też trochę poszarżować na leśnych, krętych drogach. I fakt, Kamiq sportowego tylko udaje, więc o jakiejś frajdzie z agresywnej jazdy w szybkich zakrętach trudno tu mówić. Ale doceniam to, że auto okazuje się być całkiem zwarte i stabilne. Nadwozie się zanadto nie wychyla, a skłonność do podsterowności też nie jest zbyt duża. Całkiem, całkiem dobrze. Co do układu kierowniczego, to pracuje poprawnie. Jest wystarczająco bezpośredni, ale szczególnie jak na tak sportowo stylizowaną wersję, mógłby być odrobinę słabiej wspomagany.
W porównaniu do Pumy nie ma tu aż takiej frajdy z obracania kierownicą, ale i tak jest ok. Jako bulwarówka Kamiq spełnia się w 100%, jako auto do dawania takiej maksymalnej frajdy z szybkiej jazdy po zakrętach trochę mniej.
I troszkę przez to wzdycham, bo jak wspomniałem wcześniej, super sportowy element to obecne tu fotele, które gwarantują naprawdę mega mocne trzymanie boczne. U konkurentów próżno szukać choćby namiastki takiego wyprofilowania, więc akurat do Monte Carlo, według mnie, warto rozważyć tę dopłatę do usztywnionego zawieszenia. Jeszcze trzy słowa o oświetleniu. Adaptacyjne LEDy odnotowuję na ogromny plus. Światła mijania świecą bardzo szeroko, do tego mamy tu konkretne, statyczne doświetlanie zakrętów. Zachwyt przeżywałem też na światłach drogowych, które w Kamiqu świeciły wręcz niesamowicie wysoko. Wiązka była też całkiem mocna, a automatyczne światła drogowe włączały i wyłączały się bardzo sprawnie, tak więc podczas nocnych wojaży przez las Kamiq sprawdzał się wyśmienicie.
Kamiq ma jeszcze jedną trochę nietypową wadę, którą jest polityka marki do wyposażenia wersji Monte Carlo. Bo chociaż wersja ta jest wymieniana jako najwyższa w cenniku, to w praktyce nie bazuje ona na bogatej wersji Style, ale na środkowej wersji Ambition. Weźmy przykładowo takie elementy jak podgrzewane fotele przednie albo system bezkluczykowy. Oba gadżety są seryjne w wersji Style, ale w naszej, droższej Monte Carlo już nie. Trzeba za nie dopłacić kolejno 1000 i 1600 zł. Ale jest według mnie jeszcze większe nieporozumienie. Jadę autem za 110 tysięcy, ale nie ma w nim, uwaga, tempomatu. Nie adaptacyjnego, jakiegokolwiek. 800 zł za zwykły albo 2600 za aktywny. Już pominę takie nietakty jak dopłata do obsługi głosowej nawigacji. Niby tylko 100 zł, no ale kurczę bez żartów. Dwa gniazda USB do ładowania telefonów z tyłu to kolejna dopłata 250 zł. Nawet za podwójną podłogę bagażnika przyjdzie Wam zapłacić 650 zł. A opcji, które fajnie by było mieć, ale wymagają jakiejkolwiek dopłaty, jest naprawdę sporo. Czy to przekreśla Kamiqa w moich oczach? W żadnym wypadku. Ten samochód jest wybitny w zbyt wielu kategoriach, żebym się na niego obraził przez swoją nieco żydowską naturę. Niemniej trochę mnie to zasmuciło i poddało wątpliwości opłacalność wersji Monte Carlo. Sam chyba zrezygnowałbym z świetnego wyglądu i gigantycznego szklanego dachu i postawiłbym na tańszą, ale bogatszą wersję Style. Jest to jednak kwestia mocno indywidualna. Z drugiej strony powinienem tu pochwalić gamę silnikową. Nie żeby była jakoś wybitnie obszerna, ale nie została tu, podobnie jak w Fordzie Puma, ograniczona do jednego litrowego silnika. Jak ktoś ma uprzedzenie do tak niewielkich jednostek, to za równowartość naszej litrówki z DSG może sobie kupić czterocylindrowego 1.5 o mocy 150 koni z sześciobiegowym manualem. Jak chcesz automata z większym silnikiem, też jest taka możliwość. Ktoś może tylko wzdychać za brakiem diesla i napędu 4x4, ale obiektywnie rzecz oceniając, raczej mało kto decyduje się na jedno albo drugie w segmencie crossoverów. Przejdźmy więc do najważniejszej kwestii. Ile nam za takiego Kamiqa przyjdzie zapłacić? Cennik Kamiqa startuje z typowego dla segmentu pułapu niecałych 70 tysięcy złotych. Dostaniemy za to silnik 1.0 TSI o mocy 95 koni z pięciobiegowym manualem. Już w najniższej wersji dostaniemy asystenta pasa ruchu, funkcję automatycznego hamowania awaryjnego, elektryczne szyby z przodu, radio z dotykowym ekranikiem czy podstawowe światła LEDowe z przodu i z tyłu. Mocniejszy silnik i sześciobiegowy manual to dopłata 3000, natomiast wyższa wersja Ambition to dopłata 7000. I to jest według mnie najbardziej zdroworozsądkowa wersja, w której dostaniemy choćby kamerę cofania, czujniki parkowania z tyłu, parasolkę w drzwiach kierowcy czy wielofunkcyjną kierownicę.
W pakiecie Tech za 3000 dojdą adaptacyjny tempomat, podgrzewane fotele z przodu czy fotochromatyczne lusterko. Cennik jest bardzo rozległy, więc wspomnę tylko jeszcze o naszej wersji Monte Carlo, która z automatem i silnikiem 1.0 TSI kosztuje 97 tysięcy. Seryjnie dostaniemy tu adaptacyjne pełne LEDy czy gigantyczny panoramiczny dach, ale nasza demówka została wzbogacona o jeszcze kilka gadżetów, przez co finalnie cena tego egzemplarza wynosiłaby 110 tysięcy. Cena tej wersji jest niemała, ale jak powszechnie wiadomo, Rabat to nie tylko stolica Maroka, ale i słowo chętnie i często używane w salonach Skody. Jeśli do tego wykażecie się silną wolą przy konfiguratorze, to końcowa kwota, jak na ten segment, powinna być do zaakceptowania.
Kamiq, choć w segmencie pojawił się dość późno, to okazał się bardzo silnym graczem. Jego mocne karty to obszerna kabina, świetne multimedia, dojrzałe właściwości jezdne i ciekawe gadżety Simply Clever. Szukając crossovera, zdecydowanie powinieneś zwrócić na niego uwagę, ale wcześniej się zastanów, których z ekstrapłatnych opcji naprawdę potrzebujesz. I taka jest właśnie nowa Skoda Kamiq.